Jechać na północny wschód, zachód, na północny zachód od teraz, czyli tak. I jakoś w końcu dotrzemy. Dziwnie mi się jeździ tym czymś, szczerze. W ogóle jakieś kółeczko tam się kręci, z tego co widzę. <gasps> Widzicie, tam woda ma jakiś dziwny kolor.
Pomarańczowe.
Czy to bug graficzny, czy to tak powinno być? Kurde. O, właśnie sobie ścięliśmy choinkę.
Appreciate that. Thanks.
Jak widzieliście. Okej. Kurczę, a w ogóle jaką masz ulubioną misję z GTA San Andreas?
Ratowanie Toretto. Ale to jeszcze do ciebie to ujej.
No bo właśnie nie kojarzę takiej misji.
No bo to jest, o Boże.
Tylko nie spoileruj, tak? Uważaj, żeby nie zaspoilerować.
No.
Fuck, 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 fuck. A, okej.
A no właśnie, już wiesz, nie? O co chodzi.
Tak.
No to dobrze było napisać na kartce.
No, na kartce, jasne.
A takiej ustnej oczywiście, tak?
Weź jakiś zbocze.
No ale wszystko mi się kojarzy.
<laughs> Nie moja wina.
Jeju, wszystko mi się kojarzy.
Fantastic, you hit.
Kur.
Aha, to jest ten dom za 20 tysięcy?
No, tak trochę.
Ale tu masz ten.
No właśnie, tu mam zapis. Let's have a save. Właśnie, nie, tak nie można powiedzieć. Let's save po prostu. W ogóle ja powiedziałem let's have a save w ogóle. Miejmy save'a. Nie, po prostu odwala mi, słuchajcie. Dobra, zapis. Tak, wiem, tam to było, bo wam mówiłem, że kodu używałem. Dobra, to ja zapiszę, sprawdzę, jak to się nagrywa i zaraz do was wracamy. Ja pierdolę znowu. Wszystko ładnie się nagrywa i kontynuujemy. Było kilka małych problemów technicznych, bo nagle gra mi się znowu zawiesiła, no ale już jesteśmy z powrotem. Król na wygnaniu. Okej, oglądamy filmik. Caesar. Bad Romance.
Hey, Carl.
Cześć.
How you doing, sis?
Siostrzyczka.
This ain't over, man. I did this to take care of my woman. But now I'm gonna head straight back home and I'm gonna cap me some fucking dope dealers.
Hey, look, you going to the barrio with that Big Willie bullshit, and you gonna get shrimped.
And I ain't losing you over no macho bullshit.
Hey, relax, man. It's gonna get handled when it's time.
We already know who the fucking bad guys are, man. Your stinking Grove Street brother Smoke and those Chota pigs Tenpenny and Pulaski. Smoke, he's a pusher, man.
Sorry.
No, no, not Smoke. He might mess with Crash, but he don't mess with no Yay.
Come on, CJ, how you think he got that new house, huh? Just let that grow for life bullshit go and take a look around you.
Word on the street is twice a week. Smoke sends a car out to San Fierro and the trunk comes back full of white.
Shit. I gotta keep my eye on the highway to San Fierro.
No, to na tym nasza misja polega.
Maybe I'll see something. Just <clears throat> lay low and I'll be back.
No, telefon.
No nie, no znowu.
Hello?
Teraz telefon.
Where you been, asshole?
O, Catalina.
Why don't you call, eh?
Well, I was just about to call you, but...
Liar! You've been hanging out with those sticky putas!
No, if you just let me...
Silence! Get up here! We've got places to rob.
Look, I'm in the middle of some shit right
Jezu, jak ona na niego jedzie.
No ona jest nienormalna. O, mamy na różowo Catalina. Okej.
Kocham różowy, no ale dobra.
Fuj. Dobra, to co o tobie pomyślą, jak kochasz różowy. Dobra, zapisik. I lecimy. Dobra. No to jedziemy.
Helga.
Helga właśnie. Helga Bawarska.
Helga. Helga z Bawarii.
Produkcja kiełbochy.
Boże.
Okej, jadziem.
Ja.
Dzisiaj chyba dużo misji nie nagram, bo nie mam za dużo miejsca na dysku. Z tego względu, że nagrywałem wczoraj długą sesję z Lukasem. No i...
To chyba będzie twój najkrótszy let's play, co? O.
Nie, najkrótszy to był chyba 29 minut, jakoś tak.
Najkrótszy?
No.
Czy najdłuższy?
Najkrótszy, najdłuższy to było chyba około 2 godzin.
Wow.
Ale nie jestem pewien. Taki specyficzny dźwięk ma ten Sanchez. Dirty Sanchez mi się też przypomniał, taki program był. Oglądałeś kiedyś?
Nie.
Na MTV było. Tacy oni sobie różne rzeczy robili, kurde, przekuwali sobie coś tam i wiesz, i jak najbardziej starali się tam, wiesz, powstrzymać od...
Uj.
Znaczy, wytrzymać ból, nie powstrzymać od bólu.
Aha.
Okej. No patrz, takie tutaj, kurde, akrobacje jakieś chore dupy.
Trochę dupy.
Okej, proszę nie rozbijmy się.
No musimy.
Nie.
No.
No ja, bo mam zamiar przeżyć, wiesz?
<laughs> Dobra.
Okej. Do górki! Kurde, jakie tutaj w ogóle kombinacje alpejskie. Okej. W ogóle zastanawiam się, czy jeszcze ciut gry nie ściszyć. Ale mam wrażenie, że to już będzie wtedy za cicho. Bo tutaj tak nie można, wiecie, mowy i tak dalej ściszać, tylko wszystko tak jest uogólnione.
No.
Więc no.
No.
Jest pro... Ja pierdzielę.
Nie no, po prostu po mistrzowsku to zrobiłeś.
No tak, jestem królem faili.
No ale widziałeś przecież samochód.
No ale nie zdążyłem wyhamować po prostu.
W prawdziwym życiu już by zginął.
No ja wiem, dlatego ja nigdy nie dostanę prawa jazdy.
No nie dziwię się.
<laughs> Wsiadłbyś ze mną do samochodu?
Egzaminatora jakbym... W życiu!
<laughs>
W życiu. Ja nawet z tobą bym na rowerze nie chciał jechać.
Ja nie jeżdżę na rowerze, bo nie lubię.
Albo nie umiesz.
Nie, umiałem, a teraz zapomniałem, jak się jeździ.
Jezu.
I wiem, że nigdy podobno się nie zapomina, ale jakoś nie.
Jazda rowerem jest jak gra w pokera, tego się nie zapomina.
Nie umiem grać w pokera.
Nie umiesz grać w pokera, no proszę cię. Ja uwielbiam tylko rozbieranego.
Aha, dobra. <laughs> Będę unikał gry w pokera z tobą. <laughs>
Dobra, spoko. Gramy?
No jaki głupi. Dobra. No to jedziemy dalej.
Co tak się śmiejesz?
Jakiś... Nie, no nic się nie śmieję.
Chętny na partyjkę?
Jaki psychol. Nie, ale długo do tej Kataliny się jedzie ogólnie.
No wiesz co, ja już bym tam doszedł, raczej dojechał.
Już dojść to ty możesz, wiesz.
Spadł.
Do wniosku.
<laughs> Właśnie, zacznijmy od tego. Ej, ale to jest zupełnie, zupełnie...
Ale się rozpędziło. Ja pierdzielę.
<laughs> Nie no, pozdro po prostu, naprawdę po mistrzowsku.
No takiego faila to już dawno nie było w GTA u mnie.
Nie no, wiesz co, wprawdzie jak ja bym jeździł takim czymś, to też bym takiego faila zaliczył.
O fuck!
Nie no, po prostu gratuluję.
Ja pierdolę.
Gratuluję. Mogę ja ci tam dojechać?
Ale będę się czuł dziwnie.
Aha, no dobra, no to spoko. No dobra.
Łudzia!
Ta łudzia, bo uważaj, bo ją złapiesz.
No nie wiem.
Ej, dobra, są dwie, masz szansę.
Nie, jeszcze mnie potrącą, kurde. Znaczy...
No mogą. Ja kiedyś zginąłem.
Fuck. One wyglądają jak jakieś rekiny.
No gdzie łódka reka?
O! Ten gościu prowadzi tak jak ja. O fuck!
Fajna, nie?
Brzydko. Znaczy czerwone jest ładne.
Ej, no ale mnie jara mnie ten napis. A to ta C, Katalina, tak? A raczej.
O, ślady zostawiamy, jak biegamy. Katalina.
Ała, Katalina.
Idiota! Ona tak mówi.
Katalina, Katalina moja dziewczyna, nie? <laughs>
Ona jest brzydka jak dzień.
Nie. <laughs>
No.
No ja.
Musimy złapać stopa.
<laughs> Nie no, dosłownie jak w Polsce.
No. Nie, no w Polsce jest brzydziej. Jest bardziej brzydko, przepraszam.
I nic nie...
Fa, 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 fa. Nie!
Ty mądry jesteś.
Ja! Bo ja myślałem, że mu ostrzelę łeb.
Ale tirem nie jedź.
Czemu?
No jak tiruwa.
Spadaj. Zaraz ty będziesz tirówą. Dobra.
Dzięki.
Nie ma za co.
Nie no dobra.
Okej, myślę, że teraz tutaj
Przyjmę to na klatę. Nie wiedziesz tym czymś.
zapadłą klatę.
Ja ci dam zapadłą, ja nie mam zapadłej.
<laughs> Nie no, wiesz, że lubię się pozwać. Jak zawsze.
No, ja już nie.
No aha, jasne, jasne.
No, aha.
Dobra.
No Katalina, no co za poziom zielony.
Ona mówi ci, ona mieszka w tym jakimś...
Ona tam mieszkała na jakiejś górze. To ja wiem.
Mountain. Tak, wszyscy Brokeback Mountain, czy jak to tam się nazywa, dopiszmy sobie. Właśnie jak ktoś mówi bro, coś tam. Kurde. Nie wiem.
Okej. Czy my jesteśmy w tym
Nie tu, nie tu, nie tutaj, bo tam jest rzeka. Musi przejechać przez ten mostek.
Okej. Ciekaw jestem, czy jestem bliżej, czy dalej niż jak byłem do jej posiadłości.
Wyjął się Wydaje mi się, że jesteś dalej niż byłeś, no ale dobra, nie
No.
dobra, nie tam. Dobra, i na górę, na górę, tak na górkę, no.
Noga mi swędzi.
I tutaj w prawo. Prawo!
A ja patrz, zauważyłem.
No co za poziom, no ja pierdzielę, no co jest, no.
Yeah! Dziadu.
Jakiego ci tam dziadu, Krzysiu.
No. Krzysiu, myślisz o Krzysiu, a?
Nie, dobra, pozdrawiamy pana Krzysia, nie, ale...
Fuj. Obleśny stary dziad. Z dupy się wziął. I...
W dupie był, gówno widział.
Tak, dokładnie. Dobra, i wchodzimy.
Dasz mi swoją kupę.
O!
To jest jego tekst po prostu.
Pierwsza baza.
Baza.
To będzie
Bez...
Hey, Catalina, baby, it's me, Carl Johnson.
Catalina! Carl Johnson.
Skarbie.
Fuj, no jest brzydka.
Katalina, skarbie.
Hey, baby, I'm sorry we got off on the wrong foot. I had a rough time, baby. You know, maybe I was a little harsh. Please forgive me.
Oła, sorry.
Come on, baby.
<laughs>
Open up the door. Shit.
My tutaj się zacieramy, nie?
Głupi.
<laughs> Studenckie czasy mam.
Come on, baby. Don't be mad. Baby, please.
Kochanie, nie gniewaj się, proszę. No, no, no nie.
Stupid bitch, teraz będzie coś takiego chyba.
Może?
Czekajcie, chyba powinno być. Tam są kołpaki u góry.
Ej, no co jest?
Cicho.
Baby, without you, there is no Carl Johnson. Damn, man. Shit.
A nie, myślałem, że stupid bitch.
Now where is this stupid bitch?
A, jednak.
Here, cabron!
Shit.
Who's the bitch now, eh?
No.
Oh, baby, baby. I'm so sorry, baby.
What was that?
You so right. Please forgive me, baby. Just don't fucking shoot me, please.
Ale dał się jej poniżyć po
No.
You think you're sorry?
prostu.
Takiej flądzy brzydkiej.
Huh? How you going to prove you're sorry?
Najlepszy będzie wyścig.
Come on now, baby.
Potem go zbluzga zajebiście.
O nie!
I'm
Tam będzie ten gościu z
Zajebiście go zbluzga.
so rough, baby.
trójki.
No tam go zajebiście
Keep talking!
Yeah, and I'll take you to rob banks and
zbluzga, Katalina. Powiedz, że jest dupkiem i
Cicho!
shit.
Nie
mięczakiem.
Oh?
spoileruj.
And, you know, I'll let you kill anyone you want to kill.
Czy coś takiego.
Mm-hmm.
I'm gonna treat you right, baby. Shit, just, come on, just please don't shoot me.
Carl, I think I love you.
Weź.
Shit, that's great. Cool. Yeah, fantastic. Shit, all that. You wanna go rob some shit, baby?
Mm-hmm.
Jaka psycholka w ogóle.
Ja... Jaki poziom.
Ej, zobaczymy, czy teraz uda mi
Hey, what we got left?
Are you stupid?
się...
Did you forget already?
Nie da się, bo...
The bank in Palomino Creek. The liquor store in Blueberry.
Ona ustami nie rusza.
The betting shop in Montgomery.
<laughs> Nie rucha.
Okay, well this time we gonna do it
<laughs>
Ej, tam stał fajny samochód.
real chill. No crazy psycho shit, baby.
A, wiem, wiem, wiem.
Speak for yourself, soft boy.
Tym uwielbiam jeździć.
No, on jest dosyć szybki. Weź rękę, bo ten...
No spoko.
Okej.
Buffalo.
Today, I feel like killing all the men I meet.
Buffalo. Buffalo to jest chyba jakiś byk, czy coś takiego.
No
Oh, baby.
Don't
Znaczy, nie,
dobra, tam mniejsza.
worry, I make an exception for
czekaj.
Jest szybki jak byk, no i dobra.
some of the men in my life. Now drive faster!
Nie. Byk to jest bull. To buffalo to nie wiem. A też z bykiem mi się kojarzy. Nie wiem, czy kastrowany wtedy byk, czy co?
<laughs> Kastrowany.
Ah, you asshole, my shit. Shit.
Dobra, i mamy tutaj... O.
Ciekawe co.